Także cześć, witam was w kolejnym odcinku. E, będziemy rozpracować, o co chodzi z tym współpracownikiem. E, I co? Mam nadzieję, że wam się spodoba film i że będzie ciekawy. E, I ogólnie to sprawdzamy e, jego... <laughs> O, szukam, gdzie sprawdzamy. W każdym razie wchodzimy w profil. E, no dobra. Mm. Okej. Niech coś ugotuje. I gdzie jest mój komputer? Na górę? O, to cię. O Jezus, naprawdę? Wow, mam własną półkę. A właśnie, właśnie, dobra. Mniejsza. E, nowy film. Ostatnio w filmie psuje się dźwięk. Nie słychać tego, tego za bardzo. E, napraw dźwięk. O Jezus. Dobra, gdzie mamy lodówkę? Poprzednik ukończył film. Teraz musisz zdecydować, czy, czy go przesłać na kanał. Wybierz film, aby sprawdzić e, jego ocenę i przesłać. Mm, może być. Pamiętaj, że nadal zbierasz przepisy dla współpracowników i wszystkie, wszystkie ustawienia. Traktuj ich dobrze i dbaj o nich, bo inaczej się zwolnią. Zachęcaj ich również, ich również do rozwijania swoich umiejętności i tworzenia przepisów. Witam, jesteśmy Królewskim Oddziałem Policji Obywatelskiej. Twój komputer jest z... coś tam. Nie sądzę. Dzień dobry. Siema, Kar. Okej. Eee... Przepisz Dino? Będzie robił? Ej, mamy niewolnika. Okej. Okej, Karolina. Dobrze, dobrze. Znaczy, nie czepiajcie się mnie, tak? Mamy niewolnika, ja pierdolę. Karolina. Ja sądziłam naprawdę, że będę musiała przeklinać w takiej, w takiej grze, nie? O, będzie wieprzowe.
Okej, myślę, że tyle. Może coś do peceta jeszcze kupimy. Okej, i myszka. Akceptuj. Musimy iść do pracy. Właśnie, kupiamy jakieś nowe ubrania. Eee, mamy niby w czym chodzić, ale wiecie, ubrań nigdy nie za dużo. O nie. Boże, prawie nie zdążyliśmy z czynszem. Bosko! Mam komputer do nagrywania filmów. Żaden demon, ale, ale później go zmodyfikuję. Aby używać należy go przydzielić w sekcji konfigurowania coś tam. Odblokowaliśmy jednego punkta. Wkładamy składniki. Współpracownik z komputerem to świetny pomysł, ale za mało. Chcę więcej. Chcę stwo- stworzenia całego zespołu youtuberów. Powoduje, yy, że muszę yy, znaleźć nowy dom, gdzie takie brzmienie będzie wykonalne. Odblokowujesz nowy tryb filmu. Znajdź popularnych youtuberów i spróbuj z nimi nagrać wywiad. Fani oszaleją, a ty zyskasz nowych subskrybentów.
Okej. Kończymy same kogoś sławnego. Gratulacje! Masz już sto tysięcy subskrybentów. Zapraszamy cię na wydarzenie, gdzie otrzymasz nagrodę za uzyskanie tak wspaniałego wyniku. Nie, nie przegap naszego spotkania. Okej, pojawiła mi się nowa rzecz. E, ogólnie po prostu nagrywałam bez was. W sumie, co to jest? Chcieliśmy sobie coś specjalnego. Kupiłam nowe rzeczy, e, więc myślę, że te spodnie będą okej. Idź nawet, idź na imprezę. Um. Witamy na ceremonii wręczenia nagród youtubera dla najlepszych youtuberów. Ale to ma sens, nie? <laughs> Ale wygląda taka zniechęcona tutaj na tej scenie. Damn. Oto Karix, prosimy o klaski za zdobycie stu tysięcy subskrybentów. Gratulacje. O, jest mi tak miło. Zdobyliśmy aż sto tysięcy subskrybentów. Yo. <laughs> Gratulujemy zdobycia nagrody i mamy nadzieję, że będziesz nadal rozwijał swoją ka ka karierę youtubera. Ale ja wyglądam tak pięknie. A w ogóle nie zmieniam po co? Tarczy wychodzę, nie to to lepsze. Yo. Yo. <laughs> I co teraz? Okej. Mm. Czemu nie mam takich jakichś przepisów dobrych? Powiedziemy ci za chwilę. Ogólnie to zrobiliśmy dość dużo i możemy się przeprowadzić do... Tak. Przeprowadzamy się. Ogólnie zdobyliśmy dużo sto tysięcy subskrypcji. E, I teraz się przeprowadzamy. W tym domu osiągam jeden z ważnych celów w karierze każdego youtubera. Stać się częścią sieci. Ale nie jakkolwiek, tylko tej najlepszej. Oczywiście sieć ma pewne wymagania dotyczące dostępu jednego miliona subskrybentów. Bycie częścią sieci oznacza, że zarabiam więcej za wyświetlenia, dostaję więcej zleceń i mam pomoc z powiad- powiadomieniami na kanale. Mogę wybrać dowolną sieć. Każda z nich ma własne zasady i warunki przyjmowania youtuberów. Wiem, że jedna rozsądna opcja to celować w najlepszą sieć. Także zrobiliśmy dużo, film będzie krótki, ale dużo się zadziało. I co? Dziękuję wam za oglądanie i cześć!